Zaczniemy od składania blaszki 65 na 65. Do tego celu wykorzystamy rolki, które złożyliśmy już wcześniej. Jeżeli nie widzieliście filmu ze składaniem, jak prawidłowo złożyć rolkę, to gdzieś tu pewnie w rogu się pojawi, to możecie sobie to odświeżyć. Więc tak, zaczynamy składać w bardzo prosty sposób. Jeżeli te rolki mamy już złożone, posortowane, ja sobie je tak poukładam, tak jak one były, w woreczkach. W ten sposób. Mamy tutaj w ten sposób, ok. Więc u góry blachy, tak jak wspominałem Wam na wcześniejszym filmie, mamy duże otwory i mniejsze otwory. W te większe otwory wchodzą nam zawsze nakrętki mimośrodowe, a na te mniejsze otwory przychodzi nam dystans. Gdzieś mi tutaj jeden dystans poleciał. Zaraz mamy raz, dwa, nie, wszystko jest. Wchodzi dystans. Dystans jest w ten sposób mocowany. Dobra. Więc tak, zawsze zaczynamy sobie od śrub. Ja sobie śruby zawsze wkładam w ten sposób. 4 śruby. Cyk. Mamy zrobione. Ja sobie to kładę na stół. I teraz do góry dajemy nakrętki mimośrodowe. Zobaczcie, jak to sytuacja wygląda. Ten otwór, przez który przechodzi śruba, jest dosunięty z jednej strony. Tak ta śruba działa. Więc jeżeli my damy tą nakrętkę w ten sposób i usadzimy później na tym rolkę i nasadzając wózek na profil, będzie widoczny luz. Kluczem numer 10 będziemy sobie przekręcać tą nakrętkę mimośrodową, aż ta rolka dociśnie nam do profila i skasuje nam luz. Zobaczycie w dalszej części, jak to wygląda. Więc teraz tak, jak zaczynamy składać wózek, czy to ten, czy to inny, zawsze tą nakrętkę mimośrodową ustawimy sobie w ten sposób, żeby u góry, można powiedzieć, było najmniej materiału, żeby ten wózek był po prostu najluźniejszy w tej pozycji bazowej. My sobie to później weźmiemy i wyregulujemy. Jedna nakrętka, druga nakrętka. U dołu dajemy dystans aluminiowy, jeden, drugi i podkładki. Po jednej podkładce. Tu, tu Tutaj i tu. Teraz dajemy rolki. Jeżeli by się Wam zdarzyło, że rolka Wam tu nie chce przejść po złożeniu, to zwróćcie sobie uwagę, bo pewnie się podkładka ze środka wysunęła. Ją wystarczy tam troszkę sobie kluczem czy śrubokrętem poprawić. Mamy cyk. Mamy założone. Teraz nakrętki. Ja sobie to robię w ten sposób, że jakby ściskam sobie te rolki, żeby mi się z drugiej strony śruba nie obracała i dokręcam sobie tak palcami, żeby wyraźny opór poczuć. I te nakrętki, one są tak zrobione, to są nakrętki samohamowne, mają taki tu plasticzek na końcu, więc jak dokręcimy, to ona się nie powinna sama odkręcić przy drganiach. O, mamy to dokręcone. Teraz bierzemy sobie klucz numer 8 i zaczynamy sobie to skręcać. Ja sobie zawsze zaczynam skręcać od miejsc, w których są włożone nakrętki mimośrodowe, żeby ona mi się później nie przekręciła. Dokręcam sobie jedną, drugą. I teraz tam, gdzie są dystanse. Cyk. Dokręcam raz, dokręcam dwa. Tak. Mam to skręcone. Jeszcze sobie tutaj troszkę sobie to dociągnę. Jeżeli mi się obraca z drugiej strony, to mogę sobie przytrzymać. Ja sobie wezmę jednego imbusa, bo będzie mi wygodniej. O. Ja sobie to tu skręcam. Cyk. Mocniej sobie zawsze dokręcam tam, gdzie są dystanse aluminiowe. A tu pozostawiam sobie takie te śruby troszkę luźniejsze, bo i tak będę później regulował. Wózek skręcony wygląda tak. Teraz nałożymy sobie go na profil, sprawdzimy, jak to działa. Ja wezmę sobie teraz profil 20/40. Zawsze wsuwamy to w ten sposób, że profil wchodzi nam w ten sposób, żeby z jednej strony były nakrętki mimośrodowe, z drugiej strony dystanse. Nie w ten sposób. Musi wejść tak. I wchodzi nam profil i jeździ nam. Tutaj widać, mamy taki wyraźny luz. Widać, że ten wózek jest tutaj luźny, więc teraz będziemy sobie regulować te nakrętki mimośrodowe. Ja sobie to robię w ten sposób, sprawdzam. Mamy luz i zaczynam sobie przekręcać troszkę. Jedną, drugą. Sprawdzam sobie. Luz mamy dalej. I jeszcze sobie przekręcam. Cyk. O, już praktycznie luzu nie ma. I jeszcze sobie dokręcam.
Pyk. O, wózek mi troszkę chodzi za ciężko, to sobie to troszkę wezmę i poluźnię. No i zaczynam skręcać. Pyk i dokręcam. Wózek chodzi mi bardzo fajnie. Nie ma żadnych luzów. Jest skręcony w ten sposób. On będzie tak samo pasował na profil ten wysoki. Można spokojnie sobie go tutaj dać. Też oczywiście na niski, jak będzie taka potrzeba, można go osadzić. Cyk, cyk. No i mamy wózek, fajnie nam chodzi. Jeżeli chodzi o te płytki montażowe, to one tutaj na przykład po bokach mają takie wycięcia. Do tych wycięć można sobie zamontować pasek zębaty. Pasek zębaty w tym przypadku może nie, ale jeżeli będzie profil na przykład taki, cyk, pasek zębaty przechodzi, jest zawijany właśnie za to oczko tutaj, przechodzi przez środek, wychodzi z drugiej strony i montowany jest tutaj. Z jednej strony silnik, z drugiej strony napinacz i normalnie tutaj ten wózek będzie się nam przesuwał po linii, jak silnik będzie działał. No mam nadzieję, że Wam wszystko powiedziałem. Tak to wygląda. Pozostałe otwory mamy do montażu gdzieś na jakąś płytkę. Możemy tą płytkę później przykręcić na przykład w ten sposób, wpuszczając tutaj rowki montażowe. Jeżeli nie widzieliście filmu, jak tutaj te śruby się przykręca, jak te rowki się wpuszcza i się montuje na przykład takie wózki, to tutaj w rogu gdzieś Wam się pewnie pojawi odnośnik. Tak to można sobie zamontować, czy nawet tak można sobie zamontować. Tu też jest pełna dowolność w tym. No jeżeli filmik Wam się spodobał, standardowo słuchajcie, łapka w górę, dajcie jakiś komentarz. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji, jak chcecie być na bieżąco. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!